Siemano, witajcie. Dzisiaj będzie walka Ameryki. Ameryki Północnej, Ameryki Południowej. Jakie najmę. O! Tak wygląda mapa. Jest każdy kraj, tutaj Brazylia i bla bla bla. Kanada i w ogóle. Ale jest Rosja? Co ty tu robisz? Szkoda, że nie ma Polski. Myślałem przez chwilę, że tu było napisane Marono. Marono. I zaczynajmy Hiszpania, tutaj jest Portugalia, Francja, dobra. Tutaj zaczynajmy po prostu. Zmienię w stolicę Kanady, bo tutaj Stany Zjednoczone by od, by od razu przejęły ten, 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 ten. Kanada. Muszę tylko coś robić, nic nie widzieliście. Mogę dodać trochę pieniążków. Taki dziesięć tysięcy. Dobra, tracimy tereny, to źle. Ale od początku zacznijmy, nie będę tutaj nic robił. Tylko zmienię tu stolicę tej Kanady. No będzie najlepszy sposób. No jaki? Je, jeden błąd nie byłoby Meksyku. Ktoś to atakuje w ogóle czy coś? Halo? Atakujcie! O! Jest! Belize! Gwatemala. Nie znam za bardzo tych krajów. Meksyk znam. O, jest wojna. Ale już nie ma wojny. I tutaj widzicie, że jakoś okrążyliśmy ten Meksyk. Czy w ogóle możliwe? Nie wiem. Może się dowiem za pięć lat.
Okej. Dobra, przyspieszę to, bo to trochę wolne. Ojojkie, Wenezuela jak tutaj. Brazylia w ogóle czemu Brazylia, ale jednak atakowała. Wiecie, że mogę tutaj dodać. Dobra, nic więcej nie robię. Było jeden. Było jeden. O, dwa. Cztery. Pięć, sześć. Dobra. Ja tylko teraz będę tutaj patrzeć. O, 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 o. Okej. Okay. Tutaj trochę Brazylia ucierpiała. O. Co to jest? Co to jest za twarz? Co to jest? Urugwaj, co ty się zrobił? Do Argentyna w ogóle Messi. W ogóle Ronaldo. Proszę mi powiedzieć, co tu robi Francja? Czyli wiem, że Francja graniczy z Antigua i Barbuda i z Hiszpanią. W ogóle gdzieś Andora. Eee, nie ma Andory. O jaki? I tutaj Stany Zjednoczone? Nie. Dopiero atak, dopiero Kanada atakowała e, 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 Stany Zjednoczone. Pozwólcie się, się troszkę tutaj e, dodam pieniążków. Bezczelnie. No co, ja tak robię w, w każdej rundzie. O, no, no i od razu lepiej.
No, nie wytrzymam z tą Kanadą. Kanada? O, Meksyk! Meksyk, dopiero chciałeś wojnę, teraz to nie chcesz? No. Nie macie tu. Po prostu nie ma. Gwinea? No jak Gwinea to... To co to jest za malut... Nie! Ta! Ha, ha! Kanada! Jaka malutka! Bubasek. Jaki jest największy kraj? Stany Zjednoczone. Kanada ucierpiała. Teraz Kanady e, nie jest krajem, tylko bardziej takim krajem, który, który ma bardzo dużo wysp. E, bo Kanada ma zero tych. Dobra. No ty, nienawidzę cię. Proszę sobie stąd iść. Natychmiast. No. Natychmiast sobie tu proszę iść. Co to jest za kraj? Edmonton? O, już nie. I właśnie. I dwadzieścia siedem krajów. Teraz jest dwadzieścia osiem. Dobra. Edmonton. Powiedz papa nam. Bye bye. Nie ma cię. Raz w końcu mogę zaatakować. Hmm. I, i była Kanada i nie ma Kanady. Okej. Mm, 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 mm. Jakie kręcie. W tym odcinku nie zostanie tylko będzie tylko tutaj e, Ameryki, a będą inne. Wielkie to mi zabiera taką baterię. Ale jeszcze mi wystarczy.
Hmm. Czy my rozdajemy pieniądze? Nie. Jak najwięcej pieniędzy. Nie rozdawiaj, nie roz... Nie jakieś kraje im za... Hmm. A. Hmm. I, I chyba zostaliśmy już największym krajem. I jak, jak ta Brazylia wygląda kiwacznie. Więc pójdźmy do kolejnego, kolejnej mapy. Dobra, co by tu sobie wybrać? Może dwa tysiące dwadzieścia pięć. A jak zginie Polska, to nie moja wina. Dobrze? Hmm. Dodam oczywiście pieniążki. Bo to by nie wyglądało kulturalnie, jakby Ukraina by była największym krajem. Hmm. I Ukraina ginie. Dobrze, że my jej nie pomagamy, bo nie pomagamy. Albo nie takie juchu. E. What the Sigma? Ale że co tu się... Jak my wygrywamy z Rosją? Przecież Rosja to największy kraj. Nie wiem. O, nie ma Białorusi, juhu! O jaki? A jakby tak było. Oddawaj nasze tereny. Oh my god. Oh, oh my god.
Oh my god. Eee, jakby to powiedzieć, jesteśmy drugim największym krajem. Eee, trochę to nie wygląda fajnie. Zobacz, tutaj jest pokazane, tutaj byliśmy tacy mali, a teraz <laughs> jesteśmy tacy. Mali jak kraj mali. Nie ukradaj, nie okradaj naszych terenów. Nie ma Rosji na świecie. Jak się kręcę. Jak się kręcę. Szybko jakoś poszło. Przechodzimy do kolejnego wyzwania. Jak szybko poszło jakoś te bycie największym krajem. Pięć sekund minęło jakieś. W ogóle czemu tutaj nie ma wojny między Ukrainą i Rosją? Wyspy Owcze należą do Danii. Nigdy nie wiedziałem. Ale nie fajnie. Jakby należały do Polski, to byłoby fajne. Ale tak, to nie jest fajnie. Silne, co wy robicie? O. Jakby ten Egipt był taki bardziej kwadratowy, to byłoby fajnie. Ale nie da się zmienić. Trzeba po prostu użyć aneksji. Nie no, żartuję. Nie będę oszukiwał. Będzie w końcu tu jakaś wojna. Dobra, chyba będzie. Tylko muszę tutaj dodać nie pieniążków, a czegoś innego. Dobra, do widzenia. Okej. Aneksję użyję, ale to tylko jeden raz. No co, musiałem. Raz Rosja. Bo ten piksel mnie zawsze denerwuje. Dobra, już.
Hmm. W ogóle jak możemy mieć wojnę, jak nie, jak, jak my nie rozumiem. Ale jeszcze tutaj Łotwa, Estonia. Hmm. Kurczę, jaki duży kraj. Jeszcze tutaj Austria, jak Australia. Czasy, proszę mi tutaj nie przeszkadzać, bo właśnie tutaj nie było jeszcze tutaj Niemcy. Pięknie. Troszkę przyspieszę jeszcze Węgry. Nie no, pięknie. Białoruś. Jeszcze, no jeszcze Ukraina, bo jest niefajna. Musiałem trochę pomóc Rosji. Albo po co będę pomagał? Przecież no. Nie kradnijcie mi terenów, bo to nie wasze. Guacamole. Hmm. Holandia gini. Jest! O, przy okazji nie ma. Jaka ta Polska jest ogromna. Jest prawie większa od Arabii Saudyjskiej. A właśnie. Atakuje Włochy. A do... Czyli do fajnego kraju, gdzie się robi pizzę. O, walczymy na jednego piksela. A wreszcie nie walczymy. Nie, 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 nie. Albo możemy mieć. Ale z Rosją to już nie. Rosja to ja nie, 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 nie. Rosja to nie fajny kraj.
Hmm. Jeszcze tutaj. E, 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 e. Re, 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 re. Dobra. Ja usunąłem te moje tereny. No, gin Kazachstanie. Ja chcę być wielkości Rosji albo Mongolii. Gdzie jest Japonia? Proszę mi powiedzieć. Gdzie jest Japonia? O, jeszcze tutaj muszę zaaneksować. Uuu. No, nie ma Kanady. Czyli tak będą wyglądać Stany Zjednoczone w przyszłości? Nie, nie. Hmm. Muszę zostać największym krajem. Halo, w ogóle coś wam muszę powiedzieć, widzowie. W ogóle czemu w, w odcinku, który nagrałem jakieś dwa dni temu, nie ma wyświetleń. Ale tak się staram, żeby robić te filmy dla was. Po prostu się staram. A wy mi nie dajecie wyświetleń. I jak będzie te dwieście subskrypcji, obiecuję, że, że dokończę ten, ten hotel, co wam obiecałem. Dodawaj teren. Hm. Rosja? O co ty tu robisz? Co ty tu robisz? O nie, nie, nie. Znowu te Baku jakieś. Juuu. O, już jesteśmy największym krajem. Eee, Meksyk!
Dobrze, dobrze, dobrze. Proszę mnie nie denerwować żadną Mongolią. W ogóle żadnym innym. Dobra, tak oto zostaliśmy największym krajem. Teraz kolejny. Szybko to jakoś idzie. Minimum pięćdziesiąt złotych. Tak jak ja nagram shortsa, jak... Dzisiaj nagram shortsa, jak otwieram karty Pokémon z moim bratem. Nie będę pokazywać jego twarzy oczywiście. Hmm. No dobrze. Tylko tutaj musimy przywołać Polskę. Hmm. I inne kraje. Dobrze. Zaczynajmy. Rosja ma tak mało pieniążków. Bo teraz będę Rosją wielki, dlatego. A dzisiaj może jeszcze będzie film z Minecrafta, albo jutro, nie wiem. Na pewno będzie film z Pokemonów. Mój brat otworzy e, mój brat otworzy e, trzy, a ja trzy. Niech będzie pięć i ja nie mam za, za dobrych Pokemonów, wam powiem. Ale kolekcjonuję Pokemon. Nie mówię wam o tym. Rosja! Atakuj tą Norwegię. North Greenland? South Greenland? Co? Polska w ogóle żyje jeszcze? Raczej nie żyje. Ale teraz będzie żyć. Sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje nam.
Tak jak ja miałem urodziny. Ty nie dziś, tylko później.